Pojechałaś do Krakowa, tak?
Tak, ty czytałaś ten paragraf i naprawdę ja się czułam w domu.
Ja czytałem, tak.
To jest bardzo interesujące, bo jak ja daję prezentację i jak ja mówię do dzieci w szkołach w Izraelu i nawet tutaj w Bochni, najważna rzecz, że ja się uczyłam, שאתה לא יכול בעצם לעקור אדם משורשיו.
Że nie możesz, że nie można y, wykorzenić korzenie ludzkie z ziemi.
I jak rodzice i, i many generations
Wyrwać. Jak wiele pokoleń, wiele generacji.
żyją w Polsce, to, to ty masz coś z Polski. Nie możesz to לכסות על זה.
Nie można wymazać to, nie można zapomnieć tego.
Tak. To jest זה מסקנה מאוד חשובה שלי, שהבנתי, הרגשתי אותה בביקור הראשון בפולין.
To jest najważniejszy wniosek, że po raz pierwszy w Polsce zrozumiałam to, że nie można tej przeszłości wymazać. No to nie sztuka, Kraków jest bardzo pięknym miastem. W jakiś sposób ta książka, oprócz wiele innych zalet, jest w pewnym sensie również takim przewodnikiem po pięknym Krakowie. Prawda? Planty, kilka kawiarni, sukiennice i ulica Grodzka, gdzie ja rozumiem, że właśnie
Tak, tam był העסק,
był tam sklep, firma rodzinna.
firma i, i שצריך לקרוא את הספר בשביל לדעת במה המשפחה עשתה. <laughs>
No muszę Państwu przeczytać książkę, żeby, żeby zrozumieć. No jak sama nazwa książki Strusie Pióra, to między innymi właśnie tam sprzedawano strusie pióra w tej Polsce międzywojennej, pięknej, wielobarwnej i szczególnie te, te, te strusie pióra też są pewnie jakimś symbolem. I, ten, i znalazłaś ten sklep, gdzie to...
Tak, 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 znalazłam i e, e, בביקורים שלי אני נסעתי גם לניסקו, איפה שאימא הייתה בעצם מוצא של אימא.
W moich, podczas moich pierwszych wizyt byłam również w Nisku, o to w drodze do Rzeszowa, gdzie moja mama przebywała.
כן, כן. I ja się tam spotkałam z ludźmi, że znają rodzina Haber, że była matkę rodzina.
Rodzinę.
I ja ואני יכולתי פשוט לחוש את החיים בפולין.
Mogłam po prostu wyczuć to życie w Polsce w okresie międzywojennym. W tej książce jest dużo o twoim ojcu, skąd wiedziałaś, jakim był chłopcem. Był takim chuliganem, grał w piłkę, był, pochodził z rodziny religijnej, potem odszedł od tego, chodził nad Wisłę. Skąd w ogóle dotarłaś do tej wiadomości?
Tak. To jest bardzo interesujące. Jak, jak już pisałam książki, Nowe rzeczy, cały czas spotkałam ludzi i miałam to znowu לעדכן את הספר וכך הלאה.
Uaktualnić, uaktu-, uaktualnić książkę mogłam przez to.
בשלב די מאוחר פגשתי בצורה מאוד אקראית
W okresie dosyć późniejszym przypadkowo spotkałam
אדם בתל אביב ששמו יוסף בוס בוסק,
człowieka w Tel Awiwie, który się nazywa Józef Bosak.
והוא היה חבר ילדות של אבא שלי.
I był on y, przyjacielem z dzieciństwa mojego ojca.
אבא גר בסבסטיאנה, בקרקוב בסבסטיאנה dwadzieścia dziewięć i on trzydzieści trzy, Sebastiana trzydzieści trzy, הם באותו גיל, אלף תשע מאות ותשע עשרה הם נולדו.
Na ulicy Sebastiana mieszkał dwadzieścia dziewięć właśnie mój ojciec. Ob-, obydwaj urodzili się w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku.
Tak. והוא ממש ממש סיפר לי על הילדות שלהם בקרקוב, על הנערות שלהם, על תקופת המלחמה ביחד, איפה הם התחבאו, איפה הם שיחקו קלפים וכך הלאה, ובחורות,
I on opowiedział mi o dzieciństwie jego w Krakowie, o, o dorastaniu, o, o wojnie, gdzie grali w karty, co robili, z dziewczynami co było i tak dalej.
ואיך הם עבדו על הסטרוץ', על השוער בבית.
W jaki sposób przekupili dozorcę w domu, żeby tam wchodzić.
Tak. והדבר המרגש ביותר היה, זה שהייתה לו תמונה של הילדים בגיל עשר בכיתה, כל הכיתה.
I co najbardziej wzruszające w tym wszystkim było, że miał zdjęcie dzieci, cała, cała klasa, mają dziesięć lat.
כן, אז אני יכולתי גם לראות את אבא בילדות שלו ולהרגיש ולראות.
Także mogłam zobaczyć ojca, który miał wówczas dziesięć lat zaledwie, poczuć go.
כן, ו, ועוד יותר מרגש היה שהייתה לי תמונה
I co jeszcze bardziej wzruszające, że miałem fotografię,
że on był w tym, Józef Bosak był,
że Józef Bosak był również na tej fotografii, którą ja posiadałam, ale on nigdy nie widział tego zdjęcia, także mogłem mu pokazać.
ale on nigdy nie, to nie widział fotografii. To, אז המפגש שלנו הראשון הזה היה, היה מרגש הרבה יותר ממני.
Także to spotkanie, to pierwsze spotkanie było naprawdę wzruszające, poruszające i,
No. וככה כל פעם הייתי פוגשת עוד מישהו ועוד מישהו.
i w ten sposób za każdym razem spotykałam coraz to nowych ludzi.
כן. הדבר הכי עצוב אבל המצער,
I co może najsmutniejszego z tego wszystkiego, z tej całej historii, to,
זה שכיוון שההורים שלי לא רצו להתמודד בנושא הזה,
że moi rodzi-, moi rodzice nie chcieli jakby ze mną współpracować. Ja rozumiem, że mama i, i o, tata, ta, Tonio, tak?
אז כן.
Mój ojczym.
הם אמרו כל הזמן שאם אני לא יודעת, עדיף שאני לא אדע.
Powiedzieli mi, że jak nie wiem, to lepiej, żebym nie wiedziała.
Ja bym nie wiedziała, oni nie wiedział, że ja wiem, wiem. <laughs> Ale ואז כשאפילו בשנת שמונים וארבע, כשדיברתי עם אמא, כבר רוב החברים שלהם, הרבה, לא, אז החברים היו בחיים, אבל
I kiedy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku, kiedy po raz pierwszy rozmawiałam z moją mamą, i wtedy jej przyjac-, przyjaciele, koledzy jeszcze przecież żyli wtedy i wszyscy oni pamiętali mojego ojca.
ש, שכולם היו חברים של אבא גם. וכשאני התחלתי לכתוב את הספר, כבר כמעט איש לא היה בחיים.
Kiedy zacząłem pisać tą książkę, to prawie że nikt nie, nikt nie, nikt już nie żył.
Nikt nie żył więcej.
Także okej.
אבל אבל היה לי מזל שבכל זאת הצלחתי לפגוש.
Ale miałem szczęście, że pomimo wszystko udało mi się do, spotkać jeszcze parę, parę osób.
Spotkać jeszcze.
Jedną osobę to nawet ja spotkałem, bo, bo z jednej strony ta książka jest naprawdę taką fascynującą historią o Krakowie, z drugiej strony jakby drugim miejscem, gdzie te wszystkie y, losy się splatają, to jest miasteczko Bochnia, że pan wójt jest stamtąd i zresztą prezentuje tą książkę.
Ja jestem dzięki Bochnia, bo tak, bo matka spotkała ojca w getto Bochnia.
Tak. Dziecko Bochni, tak, no tak.
Ona nie była w getta, getcie, ale jej siostra była tam. Matka była w, w czasie wojny w Warszawie. Ona pracowała אצל קצין גרמני.
U oficera niemieckiego pracowała, tak.
Tak, jako, jako כנוצרייה.
Pomoc domowa. A, była chrześci- jako chrześcijanka, rzecz jasna.
Tak. Bo ona ma jasne włosy, jasne oczy, oczy, to było łatwiej dla niej, ale jej siostra e, e, była w getto Bochnia e, i matka chciała, e, i ima שמעה שהולכים לחסל את הגטאות,
Yy, mama słyszała, że mają likwidować te getta w Polsce i w jakiś sposób postanowiła wyrwać siostrę z getta w Bochni.
והיא רצתה לחלץ את אחותה מהגטו. ואז כשהיא באה, היא פגשה את אבא.
I wtedy, kiedy przyjechała, spotkała y, przyszłego swojego męża, mojego ojca, który był policjantem żydowskim, to już państwu zdradzę z tej książki.
Tak. ואז הם התאהבו והחליטו יחד לברוח.
Zakochali się i postanowili razem uciec.
Tak. ואבא היה בין חמישים האנשים האחרונים ששרדו בגטו בוכניה.
I ojciec był wśród tych pięćdziesięciu ostatnich ludzi, którzy przetrwali getto w Bochni. Ja spotkałem panią Celinę Szatil, prawda? No właśnie, też pan pewnie zna, panie wójcie.
Tak, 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 tak. Tak, Celina Szatil, Celina Szatil, że też pisała książkę, ale, ale jej książka jest memoir, bo ona, ona pamięta, ale i moja książka w ogóle nie jest memoir, jest tylko co ja słyszałam.
Celina Szatil też napisała książkę. Pamiętam.
To jest bardzo inna książka, ale Celina e, e, הכירה את אבא שלי היטב, הם היו מאוד מיודדים אפילו, והם היו בין האחרונים שנשארו בגטו בוכניה.
Wśród ostatnich, którzy przetrwali getto bocheńskie. Celina Szatil dzisiaj ma ile? osiemdziesiąt osiem lat, prawda? Coś takiego.
O nie, ona będzie dziewięćdziesiąt.
dziewięćdziesiąt. Jeździ jak wariatka swoim samochodem po Tel Awiwie.
Tak, tak, tak. Tak, tak.
Prawie że przejechała wiele osób, ale jeszcze nikogo. W ogóle wynalazła asfalt kolorowy. Jest osobą bardzo, bardzo żywotną i co roku jeździ do Słowacji, do Polski również przyjeżdża często.
Ale ona też nie mogła ze mnie mówić nigdy, bo ona wiedziała, że rodzice nie chcą, żebym ja wiedziała. To <laughs> tylko teraz, jak pisałam książkę, ona ze mną mówiła.
Także w tej książce znajdą Państwo niesamowite historie w ogóle Żydów bocheńskich, historia getta, yy, ucieczki stamtąd i tą drogę, Jestem historykiem, ale wiele rzeczy nie wiedziałem. Tą drogę, którą na przykład Żydzi z Bochni poprzez Słowację, Węgry, Rumunię docierali, częściowo nawet do,
Były dwa do Preszow, od Bochni do Preszow albo od Bochni do Mikulasz.
do Palestyny. I ta książka jest książką, jak już Państwu mówiłem, taką książką detektywistyczną i nie tylko Bochnia, nie tylko Kraków, również Słowację, tam też, prawda, byłaś wielokrotnie. I udało ci się w jakiś sposób odzwierciedlić y, całą historię, y, historię swojej matki i ojca. Zresztą to był związek bardzo krótkotrwały, bo wojna była okrutna i ten, i ten związek nie trwał długo, ale oni się chyba kochali bardzo i widać z tej książki, co napisałaś, prawda? Że awu, awu meod.
Kochma. כשאני הגעתי פעם ראשונה לסלובקיה, למשרד מרשם האוכלוסין,
Kiedy po raz pierwszy byłam na Słowacji i y, przyszłam, przyszłam do biura ewidencji ludności,
אני באתי עם תמונה שלי בתור תינוקת.
przy, przyszłam z, ze zdjęciem, bo ja tam się urodziłam, ze moim zdjęciem jako niemowlę.
ומיד שמה כולם אמרו,
I od razu wszyscy powiedzieli,
את גגה?
to ty, ty jesteś Gaga.
Ty jesteś Gaga i ty żyjesz? Oni myśleli, że zginęłyśmy. ובלידה שלי ובינקות שלי
Kiedy urodziłam się i kiedy jeszcze y, ssałam mleko mojej matki na Słowacji, było wiele cudów się wydarzyło.
היו קשורים הרבה מאוד ניסים. ולמעשה באיזשהו מקום, אני כנראה הסיפור שלי עבר שם מדור לדור כאגדה.
Właściwie w jakiś sposób prawdopodobnie historia moich urodzin stała się legendą w tym miasteczku na Słowacji. Opowiadana z pokolenia na pokolenie.
כי למעשה צריך לקרוא את הספר ואני לא אספר את הכל עכשיו.
Bo no rzecz jasna, nie powiem, nie powiem Państwu wszystko, bo inaczej jaki byłby sens czytać tej książki, czytać tą książkę, ale co się, co się stało, co się wydarzyło w ogóle,
אבל, אבל מה שקרה, מה שקרה זה שמשפחת קוכלן הצילו אותנו, הם נתנו לנו חסות, חסות, נולדתי בביתם,
że rodzice Kochlan pomogli nam, urodziłam się u nich w domu na Słowacji, ale w jakiś sposób moja matka również i ich uratowała.
אבל בדרך אחרת אימא שלי הצילה אותם. ויש יחסי גומלין כאלה, ולכן כשהם ראו אותי הם מאוד מאוד התרגשו.
I są takie y, relacje y, i vis-a-vis relacje, i kiedy mnie po raz pierwszy zobaczyli, byli bardzo poruszeni, wzruszeni tym wszystkim. To rzeczywiście jest historia niesamowita i w jakiś sposób dopełnia ten cały, ten cały obraz. W tej książce jest też...
Ja możemy opowiadać też, dlaczego ja się nazywam Gaga.
Okej. Tak.
To jest